W Poznaniu.pl. Poznań w minutę.
Niebezpieczna bakteria Legionella potwierdzona w naszym regionie. Wykryto ją u dwojga pacjentów szpitala w Ostrowie Wielkopolskim. Pacjenci zostali przyjęci do placówki z wysoką gorączką, bólami mięśniowymi i bólami głowy. Badanie moczu potwierdziło obecność bakterii. Zastosowane leczenie przyniosło jednak rezultaty i stan pacjentów się poprawił. Od 28 sierpnia zamknięto biuro strefy płatnego parkowania przy ulicy Pułaskiego. Przez wiele lat to tam mieszkańcy mogli wykupić abonament strefy lub odwołać się od mandatu. Teraz kierowcy będą musieli pojechać na ulicę Głogowską, gdzie będzie mieścić się nowa siedziba biura. Od poniedziałku 4 września zmieni się sposób funkcjonowania linii nr 188. Zmiany dotyczyć będą trzech porannych oraz czterech popołudniowych kursów szkolnych, które obsługiwane będą minibusami. Dawid Podsiadło zagra wielki koncert na poznańskim Enea Stadionie. Muzyk ogłosił w ostatnią sobotę całą trasę podczas koncertu w Warszawie. Na stadionie w Poznaniu muzyk wystąpi 15 czerwca 2024 roku. Bilety w sprzedaży będą od środy.